Już pięknie. Dobrze, dzisiaj mamy film, w którym to pani mama, bo większość komentarzy była pod adresem pani mamy, będzie odpowiadała na komentarze zostawione pod ostatnim vlogaskiem. Pani mama to chyba dzisiaj ten trzeci raz. Orcia, pilnuj chodnika. Nie no, tak naprawdę piękny humor. Pozdrawiam dla was obu.
Jakiego chodnika?
A co wczoraj mówiłaś o chodniku?
Nie pamiętam.
A, widzisz, że kto na chodniku leżał?
<laughs> Ja.
No, więc mam pilnować chodnika.
Bo myślałam, że tego.
Nie, ja w pierwszej chwili też mówię, a skąd ta pani wie, że mamy go do odkurzenia? <laughs> No dobrze, będę pilnowała, obiecuję. Wesoły vlog, macie kobietki poczucie humoru, a Kira to taki pieszczoszek.
Oj, pieszczoch, oj, pieszczoch. Pierwszy raz widzę takiego psa. I naprawdę, a miałam kilka psów.
Ja jednego poziakirko.
A ja od dziecka by miałyśmy zawsze jakiegoś. Wszystkie były kochane pieski, ale tak dziwnego psa to...
Dziwnie fajnego.
Tak dziwnie fajnego, no.
No dobrze. Uwielbiam was oglądać. Pani mama to taka ciepła osoba.
No ciepła jestem. Cały czas w krótkim rękawie chodzę. Zima, lato.
Super, że dodałaś vlog. Ikonka pieska, bałwanka i śnieżynki. Hał, hał. <laughs> O, też się cieszę, lubię nagrywać. Dziewczyny, Basiu i mamo Basi, jesteście, mamo Basi, jesteście boskie. Dobrze was widzieć. Pozdrawiam cieplutko.
O, dziękujemy.
Dziękujemy i również pozdrawiamy. Orcia ruszyła z kopyta i od razu weselej, jak was widzę. Częściej jesteście, super miło się z wami spędza czas. Pozdrawiam. My również pozdrawiamy. <coughs> Przepraszam. Cieszymy się, że umilamy czas. No, telefon. Weź się.
Ale wiesz, że się mówi, ja ci życie umilę, pamiętaj.
<laughs> Może być.
To jest w takim złym pojęciu, tak się mówi.
No wiem, wiem.
Ja ci życie umilę, pamiętaj.
Ale nie sądzę, żeby tutaj był taki wydźwięk.
Nie, no.
Dobrze. Staram się czytać dalej, ale ten twój telefon to mnie przy życiu trzyma.
Może ja ci będę...
Nie, ja se sama będę, dzięki. Później se pomontuję, powycinam, co trzeba.
Witajcie, no dziewczyny, zrobiłyście mi wieczór. Ubawiłam się z wami. Naprawdę jesteście super duetem. Tak powinna wyglądać zdrowa relacja w rodzinie. Proste, naturalne, prawdziwe. Pozdrawiam.
Bo tak naprawdę to my nie mamy co udawać. Bogatych udawać nie umiemy.
Nie da się.
Nie, nie da się, bo nie umiemy. Biednych dałoby się, ale my nie jesteśmy aż tak biedni. Po prostu jesteśmy biedni, nie, ale nie aż tak.
Ja myślę, że przeciętnie niedługo będziemy wszyscy mieć problem ekonomiczny.
Nie, no.
No dobra, nieważne, nie będziemy
W politykę wchodzić.
Tak. Nie ten kanał. My tutaj chcemy dostarczyć przyjemnej, prostej i sympatycznej rozrywki. Uwielbiam Was, pozdrawiam i życzę dużo zdrówka. Dziękujemy również, życzymy dużo zdrowia. A to kto miał odpowiadać, ja czy ty?
No jak ty trajkoczesz, to co? Ja tylko patrzę się na ciebie i...
No to mama dała czadu z tą piszczałką.
Oj, weź zobacz, zobacz, przekręć na te ptaki, zobaczcie, co się dzieje. Nie wiem, czy to widać te ptaki.
Widać.
Ależ ile tego jest?
No dobra, ale wróćmy do nas. No to mama dała czadu z tą piszczałką. Leżę sobie spokojnie, oglądam, aż tu nagle. No tego się nie spodziewałam. Dobrze, że herbaty nie piłam, bo bym się jeszcze przebierać musiała.
Oj, Kira, to...
Ale mówiłam ci, że tak będzie.
Kira, to twoja wina.
Nie. Nie szukaj winny.
Jak Kira reaguje na nową zabawkę?
O.
Ale naprawdę ten jej gadanie to naprawdę trzeba nagrać. Jak się kupi jej nową zabawkę, ale to musi być nowa.
Tak. Moja sunia obudziła się, jak pani mama zapiszczała zabawką. Rozglądała się, gdzie to piszczy.
Gdzie to piścia? To... A, tej pani Sunia, aha.
Mhm. Pani mama ma mistrza za ten komentarz do psiej zabawki.
<laughs> Aj.
Zawału dostałam, jak pani mama zapiszczała zabawką. Mamo, mówiłam. Nie może być jakiś spokój, spokój, spokój. I nagle jep.
Pobudka.
Tak.
Nie śpimy.
Pani mamo, jesteś piękna, a osobowością wygrywasz internety. Orcia, dzięki za vlog, buziaki dla całej rodzinki, Kircia przesłodka.
No, zarzuciłaś, że trajkocze, więc odpowiedz na komentarz.
Aha, no to ja czekam. Wiesz co? Ja lubię, jak ty odpowiadasz, a ja się będę śmiała, dobrze?
Nie, nie, to jest do ciebie kierowane.
No ale dobrze, no i no to czytaj, bo ja zamyśliłam się.
Pani mamo, jesteś piękna, a osobowością wygrywasz internety.
A dziękuję bardzo, bardzo dziękuję.
Orcia, dzięki za vloga, buziaki dla całej rodziny, Kircia, przesłodka. Cukrzyca instant.
Cukrzyca, tak.
Tak.
Miód, miodzik.
Buziamy i dziękujemy. Orciu, super, kolejny vlog. A no kolejny, kolejny. Dzisiaj nie będzie vlogowo, ale tak jak widzicie, staramy się nagrać taki troszeczkę inny film, ale żeby tutaj nie zanudzać, tylko taką prozą codzienności. Od czasu do czasu myślę, że fajnie będzie poczytać komentarze na głos i trochę razem pośmieszkować.
Dawaj te złe komentarze teraz.
No właśnie nie ma ostatnio.
O,
Co za rozczarowanie. Witajcie serduszka. Jak was nie kochać? Jesteście bardzo pozytywną rodzinką, a co tej zabawki to mama dała nam po uszach. Ale to nic, kochanym osobom się wybacza. Pozdrawiam serdecznie, cieplutko, miłego wieczoru i nocy. Buziaki śle. Mówiłam, mówiłam, że będzie...
no to teraz już idę po drugą zabawkę.
Ja się wystraszyłam, tutaj pani nam pisze. No ja podskoczyłam, pisze pani Ula. Oj, dziewczyny, dziewczyny. Pan Makt, Orcia, gdzie czapka, a zatoki? No, no.
No, no brawo, brawo. Kto to napisał?
Jak burza. No, powinnam chodzić w czapce, ja wiem. Ja po prostu zapominam.
A teraz na wiosnę są wiatry tak jakieś ostre, że od razu zatoki. A później COVID, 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 jestem chora na COVID.
Tu mam... <clears throat> Ja nigdy nie mówiłam, raz się wymazywałam.
Wiesz, no nigdy nie wiadomo, to ja nie śmieję się z COVID-a, broń Boże, broń Boże. Ale ubierać też się trzeba.
Dobrze, to teraz bardzo długi komentarz, więc będę czytała go na raty.
No.
Jak pytasz o rady, to zaraz będzie tu kilka różnych. Ja osobiście oglądam filmiki na YouTubie i znawcy ogrodnicy stosują różne sposoby na awokado. Te z wykałaczkami i te z doniczką i ziemią. W necie można kupić specjalną łódeczkę z dziurką, którą się umieszcza na wodzie. Tak jak pisałam wcześniej, z wykałaczkami mi nie wyszło, a wsadziłam pestkę do ziemi w doniczce. Stała długo na tarasie, chyba całe lato i po długim czasie dopiero zaczęła rosnąć. Z jednej pestki 4 gałązki.
O.
Wzięłam na zimę do domu i stoi przy oknie tarasowym, żeby światło miała. Rośnie jak szalone.
Po kilka listków na tydzień. Jak tak dalej pójdzie, to na wiosnę może będzie, no kurczę, telefon. Nie, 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 mamo, ja sobie to tylko potrzebuję chwilki. Jak tak dalej pójdzie, to na wiosnę może będzie wsadzone do gruntu. To awokado.
Ale i można zostawić to na zimę?
Nie, no właśnie nie wiem.
No do gruntu.
No to jak do gruntu, to chyba nie, no można. Tak na to wygląda.
To później poczytamy, bo <coughs>
Jest dużo metod na, jak widzisz, na awokado.
Ja uwielbiam coś sobie sama wyhodować.
Dobra. Cześć, Basiu. Cześć. Na YouTube jest super krótki poradnik, jak wyhodować i zasadzić awokado. Pestka musi być zanurzona w wodzie do połowy. Po ponad miesiącu pęka i zaczyna wypuszczać korzenie, a jakiś czas później pojawia się od góry łodyżka.
Aha, to taki dosyć długo.
No.
Z cierpliwością trzeba to sadzić. Chociaż z cytrynką też tak miałam, właśnie nawet z tą, że ona mi chyba siedziała w ziemi ze 25 dni.
No.
A później jak wyskoczyła, to rośnie.
O, długo. Tutaj pani w odpowiedzi na ten komentarz napisała nam: ja takim sposobem mam dwa piękne drzewka. Ważne, aby najpierw wysuszyć pestkę około 3 tygodni bez wody i obrać z otoczki. Chyba to ważne, nie wiem, ja tak zrobiłam.
Mhm.
Ja wcześniej nie suszyłam pestki. Najważniejsze, że drzewko rośnie i ma coraz więcej liści. No, będziemy kombinować z tym awokado i mama mówiła mi tutaj jeszcze, że będzie... To ja już do ciebie mówię, nie czytam.
Mhm.
Kiwi chyba chcesz spróbować.
Tak, tak, bo właśnie na YouTubie pan sadził kiwi. A i sobie myślę, a czemu ja też nie mogę? Tylko właśnie też te ziarenka muszą być w bardzo, bardzo dojrzałym
Stadium.
stadium. Aż taki pan mówił, lekko jakby przegnite. No, będziemy hodować i będziemy pokazywać.
No dobrze. Wszystkie komentarze przeczytaliśmy. Za wszystkie bardzo dziękujemy. My je czytamy, naprawdę. Lubimy czytać. Od czasu do czasu teraz myślę, że raz w tygodniu będziemy sobie zbierać komentarze i na część usiądziemy tak jak teraz i podpowiadamy.
Zabaweczka też będzie.
Co tydzień nowa.
Nie no, co ty będziesz?
Strzeżcie się, nie znacie dnia ani godziny.
<laughs>
Dobrze, dziękujemy jeszcze raz za ten film. Dzisiaj bez mojej twarzy, ale z głosem za kamery. Dzięki, pa!
Pa.